Nazywam się Joanna Brodzik i witam Cię w mojej kulinarnej przestrzeni, w której wszystko to, co może być ograniczeniem, staje się cudowną, kreatywną, kulinarną przygodą i podróżą. Dostałam takie wyzwanie, no bo to jest gotowanie na wyzwanie. Maryśka pisze. Jest wiosna, czuję, że potrzebuję zrobić formę, chyba chodzi o coś zielonego, no brakuje mi witamin. Bardzo Cię proszę o pomysł na jakieś kreatywne, fajne, interesujące dla smaku sałatki, na dodatek takie, które można zabrać w plener. I wiecie co? Mam na to 3 genialne pomysły. Boczniaki usmażyłam pierwsze, ponieważ moje wyzwanie to 3 kreatywne sałatki. Pomyślałam sobie, że jedna będzie z kurczakiem, jedna będzie dla wegan, a jedną zrobię na słodko. I we wszystkich tych 3 sałatkach najważniejszym składnikiem są zielone, wspaniałe liście, nowalijki, których tak bardzo potrzebujemy, a które w ogromnym bogactwie możecie znaleźć w ofercie Fine Life i posłużyć się nimi do tego, żeby stanowiły bazę do wiosennej podróży w kierunku pysznej sałatki. Olej po smażeniu boczniaków wykorzystuję do tego, żeby nasycić smakiem umami smażonego, grillowanego kurczaka. A teraz zabieram się do mieszania cudownych zielonych liści. Roszponka, hop, miks młodych liści, gdzie prym wiodą piękne, kolorowe liście botwinki, zawierające też bardzo dużo żelaza, i rukola. A na koniec, żeby utrzymać najwspanialszą chrupliwość, dorzucę jeszcze liście zielonego młodego szpinaku. Trzeba pilnować tego kuraka. O, żywy ogień. Piecz się pięknie i równomiernie. A my zabieramy się do zrobienia dressingów. 3 sałaty, 3 dressingi, 3 sposoby na to, żeby wzbogacić smak. Sałata à la Cezar to dressing zrobiony z jogurtu, tuńczyka w wodzie.
I ziół prowansalskich. Soli i pieprzu oczywiście. Mieszamy. Możesz tutaj też dodać trochę cytryny. Nadadzą się też fantastycznie kapary. Zamiast tuńczyka możesz użyć anchois. Chodzi o to, żeby podbić smak pieczonego kurczaka i wzbogacić aromat. Do tego mieszanka sosikowa do naszych boczniaków. Imbir i czosnek. Od razu się robi egzotycznie. Sok z lemony. Kontrola kurczaka. No ładnie. Smażę go w kawałku, a nie pokrojonego na drobno, dlatego że taki pięknie przyrumieniony potem wspaniale daje się pokroić w cieniutkie plastry, które dobrze funkcjonują w zielonej sałacie pomiędzy liśćmi, żeby nie było ich za dużo i żeby pięknie też pracowały z sosem. I oliwa, sól i pieprz. Hop. I trzeci do sałatki na słodko. Miód. Miód jest zawsze dobry. I cytryna. Tego dressingu nie robię dużo, dlatego że owoce wypuszczą swój sok i będą pięknie wypełniały tę przestrzeń, którą wchłaniać będą pokruszone krakersy. Raz, dwa i trzy. A jak tam u pani? No bene.
Musi trochę odpocząć. Nie wylewam tego cudownego tłuszczososu, który nosi w sobie znamiona smaku boczniaków oraz pieczonego kurczaka, dlatego że to właśnie na nim przyrządzę grzanki do sałatki à la Cezar. Ups. <laughs> Grzanki są już porządnie przyjarane i chrupiące. Można nawet powiedzieć, że dość twarde, ale to wszystko właśnie po to, żeby nasze trzy sałatki, a w tym przypadku sałatka à la Cezar, miała w sobie składnik, który doskonale i skutecznie wchłonie nadmiar soku pojawiającego się wtedy, kiedy używamy tej sałatki do wyruszenia w jakąś ciekawą podróż. Drugim składnikiem wchłaniającym wodę, ale też zapewniającym fajne źródło energii, czyli węglowodanów, jest ugotowana kasza bulgur. Jeśli kasza jest drobna albo użyjesz kuskus, wcale nie musisz jej gotować. Możesz dodać do sałatki po prostu takiej kaszy suchej, a sok, który się uwolni z sałatki, załatwi całą resztę sprawy. A w przypadku trzecim jest to pokruszony krakers. Do tego potrzebujemy jeszcze do Cezara odrobinę parmezanu. To jest moja odrobina. I wykańczamy to czarnym pieprzem. Tę egzotyczną wersję z grzybami wykończę ostrą papryką, aż mi zakręciło w nosie. <coughs> Nie za dużo. A słodką wersję z cynamonem. No i przychodzi moment na przywitanie się Państwa z dressingami. Cezar, ostra i wegańska, i słodziutka. Na bazie fantastycznych, młodych, pełnych witamin liści w ten oto właśnie sposób powstały trzy wspaniałe, sycące, absolutnie gotowe do tego, żeby zabrać je ze sobą w plener sałatki. Sałatka z kurczakiem à la Cezar, Sałatka z bulgurem i boczniakami z elementami azjatyckimi, takimi jak czosnek i imbir oraz ostra papryka. I sałatka z owocami, co jest w połączeniu z zielonymi liśćmi wciąż zaskakujące, ale jakże odświeżające i bardzo, bardzo kreatywne i z pokruszonymi krakersami jako wkładką węglowodanową. Dada! Oto moja odpowiedź na wiosenne wyzwanie. Trzy sałatki, które oprócz tego, że są pyszne i zdrowe, rozwiązują jeszcze problem nadmiernego soku i nie zmarnuje się ani kropla. I nie zapomniałam o tym, że mają się nadawać do tego, żeby stanowić ozdobę jakiegoś pikniku albo pleneru. Więc hop do pudełka. Pysznie i kolorowo. A na koniec król szpinak. I w drogę. Czekam na Wasze kolejne wyzwania. Pa!
Produkty marki Fine Life kupisz w sklepach ODIDO.